Otwieramy sobie macierz dwa na dwa, no i uzupełniamy. Co będzie w pierwszym wierszu? No zresztą tutaj jest mała podpowiedź, tak? jeden. Przechodzę do następnego miejsca jeden. W kolejnym miejscu piszemy minus jeden, przy czym to jest minus, a zatem muszę znowu wejść w mat i poszukać sobie minusa odpowiedzialnego właśnie za liczbę ujemną. Minus jeden. dwa, chyba będę musiała kończyć, tak? Już to już zdążę gdzieś. Dobrze. Tą macierz chcielibyśmy sobie jakoś tam nazwać. Żeby ją nazwać, muszę znowu pamiętać o pewnej składni. Bo mogę kliknąć exe i taką macierz będę miała daną, ale ona się nie będzie nazywała. Więc tą macierz chcemy przypisać, to jest znaczek przypisania, więc klikamy sobie tą strzałeczkę i chcemy to podstawić pod, znaczy chcemy ją nazwać C. Wybierzemy sobie zatem z menu mat, korzystamy z polecenia var i stąd z literek wybierzemy sobie C, przy czym, no tak jak to przy macierzach bywa, caps lockiem uruchamiamy dużą literę i naciskamy S. Tak, żeby zachować notację dotyczącą macierzy. Teraz tworzymy macierz kolumnową wyrazów wolnych, czyli jeden i dwa. Tylko gdzie tą macierz, gdzie tę macierz szukać? Znowu dwa D. Mamy daną macierz kolumnową, którą wpisujemy odpowiednio jeden i dwa. Yy, oczywiście zrobiłam to bardzo inteligentnie, bo przecież tak jak wcześniej wspominałam, powinniśmy tą macierz jakoś nazwać. W tamtym przypadku to była macierz C, teraz to może być macierz o innym imieniu. No wszystko jedno, niech będzie R. No i teraz pytanie, jeśli mam macierz wyrazów, yy, macierz współczynników i macierz wyrazów wolnych, jak powinno wyglądać to równanie, żeby udało się nam, równanie macierzowe, żeby udało się nam rozwiązać cały układ. Bo przypominam, jak wygląda równanie. C razy x równa się R. Tak? I mam z tego wyliczyć macierz x. To jak będzie wyglądało to wyrażenie, którego wartości chcielibyśmy, której wartości chcielibyśmy policzyć? C do minus pierwszej razy R. Bardzo dobrze. Piszemy C do minus pierwszej, czyli znowu będziemy sobie szukać tego naszego minusa. Gdzież ja sobie weszłam z tym? Tutaj, tak. To miało być do minus pierwszej, czyli potęga najpierw. C do potęgi, czyli daszek minus pierwszej, tak?
Tu nawias, nawias nie jest.
Razy, nie, razy R. I tak? No i dostaliśmy dokładnie takie samo rozwiązanie.